W miniony weekend odbyła się pierwsza edycja J S W Ligi Przełajowej dla młodego pokolenia, czyli Rozwijaj pasję biegania z Akademią Młodego Biegacza, będącą częścią trzyetapowego cyklu imprez, które miały miejsce kolejno w lutym, marcu i wielkim finale siódmego kwietnia.
Uważam, że super impreza, trzy edycje. Rozpoczęliśmy w lutym, drugi bieg w marcu, trzeci dzisiaj finały w kwietniu. Na szczególną uwagę zasługują tutaj dzieciaki, ich systematyczność. Myślę, że zbierane naklejki na misie spowodowały to, że dzisiaj fantastycznie się zakończył ten finał. Dzisiaj nie było przegranych, dzisiaj każde dziecko było wygrane. Oprócz tego, że były biegi, myślę, że te święto biegania udzieliło się każdemu i oby tak dalej.
Organizowana przez Akademię Młodego Biegacza, inicjatywa ta przyciągnęła uwagę nie tylko entuzjastów sportu, lecz również społeczności lokalnej z całego regionu. Zawody odbyły się na terenie ośrodka rekreacyjnego Balaton w Wodzisławiu Śląskim, a atmosfera była przepełniona sportową ekscytacją i duchem rywalizacji, ale także współzawodnictwa.
No, dla mnie świetna inicjatywa, wspaniała impreza. Takich imprez nam trzeba. Dla młodych ludzi to jest bardzo ważne.
Świetnie, dzisiaj też pogoda dopisała. E, To nie są nasze pierwsze zawody, ale jedne z lepiej zorganizowanych. Świetne nagrody, dzieciaki się bardzo cieszyły, bo te misie jednak zachęciły ich do udziału w biegu.
Podczas każdej z edycji dzieci zostały podzielone na grupy wiekowe, rozpoczynając od najmłodszych w kategorii dwa tysiące dziewiętnaście i młodsi, a kończąc na najstarszych, to jest roczniku dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. System punktacji w każdej edycji zachęcał do aktywności i rywalizacji, gdzie za pierwsze miejsce przysługiwało dwadzieścia punktów, za drugie osiemnaście punktów, za trzecie szesnaście punktów. Dodatkowo za udział w każdej z edycji dzieci otrzymywały naklejkę misia. Dziecko, które wzięło udział we wszystkich trzech edycjach i zdobyło wszystkie naklejki, otrzymało pluszowego misia, co stało się motywacją dla wielu młodych biegaczy.
Świetna pogoda, świetna aura, doskonała atmosfera, no i ten nasz ośrodek, magia tego ośrodka, która dopełnieniem jest, powiedzmy sobie, tego wszystkiego, co tutaj się dzisiaj wydarzyło.
No powiem, że jestem bardzo zadowolony z organizacyjnie. Myślę, że wszystko wyszło bardzo dobrze. Frekwencja też dopisała i najważniejsze to to, że oprócz takich osób, które tu już biegają i tam od dłuższego czasu, to pojawiło się wiele nowych twarzy i myślę, że to jest taki dobry sygnał, że jednak ten sport w dzisiejszych czasach, który ma trochę trudności z przebiciem się do młodzieży, jednak do nich trochę trafi i tam trochę zaszczepi tej tego ducha rywalizacji i sportu.
Łącznie w zawodach wzięło udział sto pięćdziesiąt dzieci, co dowodziło ogromnego zainteresowania i aktywności wśród najmłodszych członków społeczności. Wydarzenie to nie tylko promowało zdrowy styl życia, ale również integrowało rodziny, stając się swoistym rodzinnym piknikiem, gdzie emocje sportowe łączyły się z radością spędzania czasu z bliskimi.
No ja właśnie sobie taki priorytet zadałam, żeby w szkole właśnie ten sport się rozwijał i we współpracy z Akademią Młodego Biegacza mamy klasę sportową właśnie o profilu biegania.
Dzieciaki też chodzą na zajęcia z akademii, tam dwa razy w tygodniu trenują, no i te zawody to jest takie uwieńczenie tego trudu i wysiłku, który wkładają.
Zawody zakończyły się nie tylko wyśmienitymi wynikami sportowymi, ale także atmosferą wspólnoty i pozytywnymi emocjami. Uczestnicy, jak i ich rodziny, opuszczali imprezę z uśmiechem na twarzy i obietnicą powrotu na kolejne edycje.
Takich młodych ludzi tu jest bardzo dużo. Ja się cieszę, bo akurat właśnie z mojej klasy sportowej Paulina Jeremias na podium stanęła, także myślę, że jest narybek.
Te dłuższe dystanse już skupiały kandydatów na zawodników, może jeszcze nie do końca zawodników, ale osoby już trenujące. I ten poziom był co prawda zróżnicowany, ale z edycji na edycję coraz wyższy. To widać postępy znaczące w przygotowaniach też tych młodych ludzi.
Warto podkreślić, że impreza została współfinansowana przez Fundację J S W, która okazała swój wielki entuzjazm i wsparcie dla tej inicjatywy. Działania takie jak te stanowią niezastąpioną część budowania społeczności lokalnej, promując zdrowie, aktywność fizyczną oraz wartości rodzinne. Dlatego też jesteśmy wdzięczni za tak pozytywny wkład i zachęcamy do dalszego wspierania inicjatyw, które sprzyjają rozwojowi zdrowego i aktywnego społeczeństwa.
Szczególne podziękowania dla J S W, który wsparł nasz pomysł, dofinansowało nam tą imprezę. Wielkie podziękowania też dla Mosir Centrum Wodzisław, na których zawsze można liczyć. Fajne też było to, że liczyliśmy na naszych partnerów, czyli Decathlon Rybnik, J S W Mrówka, D M M Market, e, Śląski Sport T V. Dla każdego, który się przyczynił, który dołożył swoją cegiełkę. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy tworzyć fajne społeczeństwo biegowe, że jak czasami mówią nasza rodzina biegowa, że ta rodzina będzie się rozrastać i będziemy się wkrótce widzieć na kolejnych wydarzeniach sportowych.
Przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować organizatorom za zaproszenie na dzisiejszą imprezę. imprezę. Jestem pod wrażeniem.
Jastrzębska Spółka Węglowa głównie wydobywa węgiel, ale w dwa tysiące siedemnastym roku powstała Fundacja Jastrzębskiej Spółki Węglowej, której mam zaszczyt być wiceprezesem. Fundacja wspiera wszystkie inicjatywy godne zauważenia i między innymi ta inicjatywa, która, którą promotorem był i inicjatorem pan Marcin, uzyskała aprobatę i przekazaliśmy stosowną darowiznę. Cieszę się bardzo, że tyle młodzieży uczestniczyło w dzisiejszej imprezie. Mam też nadzieję, że z tych młodych chłopaków czy dziewczyn wyrosną przyszli olimpijczycy, mistrzowie świata, mistrzowie Europy, bo po to to tworzymy i po to właśnie taką działalność promujemy, żeby z tego był chleb.
Pierwsza edycja J S W Ligi Przełajowej dla młodego pokolenia przekroczyła wszelkie oczekiwania, stając się wyjątkowym sukcesem zarówno sportowym, jak i społecznym. To nie tylko biegowe zawody, ale prawdziwa manifestacja pasji do aktywności fizycznej i zdrowego trybu życia.
Wodzisław jest miastem dla biegających ludzi. Ośrodek rekreacyjny Balaton stworzony prawie że do tej dyscypliny sportu. Już za tydzień, już za tydzień, czternastego kwietnia zapraszamy na tradycyjną błękitną wstęgę Balatonu. Impreza biegowa dla dzieci i młodzieży, dla osób dorosłych, jak najbardziej zapraszamy. A siódmego lipca tradycyjnie ośrodek rekreacyjny, przepraszam, w tej chwili Rodzinny Park Rozrywki Trzy Wzgórza, nocny bieg z gwiazdami, też taka doroczna impreza cykliczna, więc zapraszamy.
Walczyłam, ciężko było, bo się nie dało wyprzedzić, ale tak to było dobrze. Trzeba było walczyć.
W końcowej klasyfikacji poszczególne miejsca zajęli dziewczęta na dystansie stu metrów. Pierwsze miejsce Laura Marcisz, drugie miejsce Hanna Respondek, trzecie miejsce dla Kaliny Buchta. Chłopcy na dystansie stu metrów, pierwsze miejsce Nikodem Marszałkowski, drugie miejsce Ignacy Jaromin, trzecie miejsce Wiktor Spiecha. Dziewczęta na dystansie dwustu metrów. Pierwsze miejsce Amelia Wiśniewska, drugie Klaudia Panfil, trzecie miejsce Gabriela Grząka. Chłopcy na dystansie dwustu metrów, pierwsze miejsce Dorian Bajor, drugie miejsce Miłosz Waszkun, trzecie miejsce Piotr Hipszer. Dziewczęta na dystansie czterystu metrów, pierwsze miejsce Pola Grząka, drugie miejsce Agnieszka Wilkowicz, trzecie miejsce Emilia Nowak. Chłopcy na dystansie czterystu metrów. Pierwsze miejsce Mikołaj Kąsek, drugie miejsce Tymoteusz Cielanga, trzecie miejsce Leon Sosna. Dziewczęta na dystansie sześciuset metrów. Pierwsze miejsce Kaja Król, drugie miejsce Marcelina Siuta, trzecie miejsce Emilia Oszuścik.
Na początku miałem adrenalinę, ale już później tak szybko to minęło i Szko- trochę żałuję, że w ogóle to tak szybko minęło, fajnie było.
Z tego trzeciego miejsca jesteś zadowolona, czy jakiś niedosyt i niezadowolenie jest u ciebie?
Nie jestem bardzo zadowolona. Takiego wyniku jeszcze nie osiągnęłam.
Chłopcy na dystansie sześciuset metrów, pierwsze miejsce Wojciech Nowak, drugie miejsce Julian Pawlus, trzecie miejsce Jakub Chrobok. Chłopcy na dystansie ośmiuset metrów, pierwsze miejsce Kasjan Król, drugie miejsce Jakub Żbikowski, trzecie miejsce Kacper Lasota. Dziewczęta na dystansie ośmiuset metrów, pierwsze miejsce Natalia Maguda, drugie miejsce Agata Kwiatoń, trzecie miejsce Paulina Jeremias.
Jestem z siebie bardzo dumna i dałam z siebie wszystko.
Myślisz, że miałaś tutaj szansę na zwycięstwo, czy rywalki były dzisiaj nie do doścignięcia?
Myślę, że rywalki były dość dobre. Nie miałam raczej aż tak dużych szans, ale jednak mogłam pobiec lepiej, każdy, każdy mógł pobiec, lep- pobiec lepiej.
No trochę się zawiodłam, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej.
Stresowałam się, ale się cieszę, że wszystko dobrze poszło. No i jestem bardzo zadowolona.
Czym jest dla ciebie bieganie, gdybyś to mogła powiedzieć w kilku zdaniach?
Jest dla mnie pasją i przyjemnością. Lubię to robić w wolnym czasie. Jest to moim celem.
Dzięki zaangażowaniu organizatorów, w tym Akademii Młodego Biegacza oraz wsparciu J S W, Mosir Centrum Wodzisław Śląski, Decathlon Rybnik, ta inicjatywa zdaje się mieć obiecującą przyszłość. To wydarzenie pokazuje, że wspólnie możemy inspirować młode pokolenie do aktywności fizycznej, zdrowego stylu życia i budowania silnych więzi społecznych. Do zobaczenia na kolejnych zawodach, gdzie będziemy kontynuować naszą pasję do biegania. Trzymajcie się mocno i spotkajmy się wkrótce na biegowych ścieżkach, gdzie każdy krok to nie tylko droga do mety, lecz także ku zdrowiu, radości i spełnieniu. Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.